Witajcie widzowie w kole... Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy budowali nasz nowy dom. Ponieważ ostatnio na rozpoczęciu nowego sezonu Jurka i Czerwonego Ogórka albo na zakończeniu poprzedniego nasz dom został zniszczony przez sąsiada z szóstego piętra. Na szczęście już go strategią M M A, której tak nienawidzicie, rozwaliłem. Yy, I teraz będziemy budowali nasz nowy dom. Już to mówiłeś. Trudno. A zatem zapytacie się pewnie, w jakim on będzie stylu. Może przestaniemy budować tylko te nudne wieże z cegłami i z belkami. Skoro tak uważacie, to jesteście w okropnym błędzie, bo dzisiaj będziemy robić kolejny budynek z cegłami i belkami. Dzisiaj będzie nam pomagać w budowaniu domu pewna maszyna, która dosłownie nic nie będzie robić, ponieważ zawsze na budowie musi być jakaś maszyna, która jest tylko do wyglądu, żeby przechodnie myśleli, że się męczą ludzie z maszynami, a tak naprawdę one sobie ty- tylko tu stoją, więc maszyna jest tylko do ozdoby i do tła. A zatem dzisiaj obejrzycie tutorial, jak zrobić fajny dom w Melon Playground. Otóż musicie zrobić... Mm, Jurek, przypomnij mi. No dobra, musicie yy, pobrać taką modyfikację ze strony yy, W W W nielegalne modyfikacje do Melon Playground, yy, przez które można zapłacić dożywociem. No, można mieć za to dożywocie czy coś. I jak policja się o tym dowie, to da wam y, dożywocie, jeśli macie te modyfikacje, więc nie polecam y, pobierać tych modów, ale jak chce tato, zrób tato kropka p l. Dokładnie tak. Jej, udało się, zrobiliśmy, zrobiliśmy nasz nowy dom.
Ty co to jest? Ja cię czołg. Spokojnie, on nam doma nie rozwali. Dawaj, rozwal to! Czemu ty mu kibicujesz? On nam ze chałupy rozwali. Dopiero co ją zbudowaliśmy. O nie! Jesteśmy zgubieni. Jurek, znaczy Ogórek. Myślisz, że ja to, że ja zbudowałem ten dom, żebyśmy w nim mieszkali? To jest tylko do odcinka. A, ty jednak jesteś mądry. Nie wiedziałem. Dobry. Dzień dobry. Ja po mleko przyszedłem. A tu nie sprzedajemy mleka. Ja po mleko przyszedłem. Nie, no dobra, tak poważnie. Przyszedłem was zaatakować, czy zniszczyć, czy coś. W imię sąsiada z szóstego piętra. No, no a nie mógł sam przyjść? No, no nie, więc mnie wysłał. I to chcesz to mleko, czy nie? No już nie. To się pan zdecyduj. Przecież jesteście nieinteligentne istoty. Tak krótko mówiąc. Tak czy inaczej przybyłem zniszczyć ten dom. Coś ci nie pykło, kolego. To wiem, że trudno. No to co, chcesz to mleko? No nie, mówię, że nie. Mój, oto mój, mój to czołg. Ła, wywaliłem się. Fafik, bierz tego dziada!